Kochać mamę i tatę. Co to znaczy? W tym jednym momencie, w tej jednej sekundzie, gdy miłość mamy i taty połączyła się, przyszedłeś, przyszłaś na świat. Chociaż może trudno w to uwierzyć, że twoich rodziców połączyła miłość, że twoich rodziców połączyła jakieś głębsze uczucie. Przecież oni całe życie się kłócili, przez całe życie darli koty. Jeden w jednym pokoju, drugi w drugim. Jeden lubił mecze, drugi kościół. Jeden psa, drugi kota. No, całe życie się kłócili, całe życie dwa różne światy. I jak, jak to jest możliwe, że ich połączyła miłość? Nie byłoby cię na tym świecie, gdyby nie ta, chociaż na sekundę, magiczna, boska iskra miłości złączyła się w tych dwóch istotach. Twojego taty i twojej mamy. I gdy sobie to uświadamiamy, gdy mm, otwieramy się na taką ewentualność, że jestem wynikiem miłości dwojga ludzi, otwiera niewyobrażalne zasoby energii, radości, miłości, do której mamy dostęp cały czas. I ta miłość cały czas do nas płynie. Tylko my zatrzymujemy się na tym poziomie wyżej, czyli to, że oni się kłócili, to, że oni zdradzali się, to, że oni nienawidzili się. Na tym poziomie ludzkim. Stworzenie tej perspektywy i otwarcie się na to pozwala ci pokochać siebie. Otworzyć się na miłość płynącą od ciebie do siebie. I wtedy nie musisz szukać na zewnątrz tej miłości, akceptacji, poklasku. Tylko ta miłość wtedy jest w tobie. Nie musisz jej szukać w nowych samochodach, w nowej partnerce, w nowym partnerze, w kolejnym przebiegniętym Ironmanie, kolejnym maratonie, kolejnej nagrodzie w firmie albo nowej, nowej pracy.
Kiedy kochasz siebie, doświadczasz siebie, pozwalasz sobie być, po prostu być. Czasami, że mi się nie chce, czasami, że mi się chce. Przeziębionym, zdrowym, radosnym, smutnym, złym, wkurwionym, zadowolonym. I akceptujesz się w tych wszystkich stanach, stajesz się prawdziwy, autentyczny. Zaczynasz w prawdzie doświadczać poprzez swoje zmysły tego życia. Pozwala na to otwarcie się na to i przyznanie temu, że ta miłość płynie od rodziców. Wtedy, kiedy naprawdę otworzymy się na ich miłość, na ich akceptację, otwieramy się na siebie. Dlatego tak ważna jest, kiedy my mamy swoje dzieci, praca nad sobą. Ponieważ kiedy pracuję nad sobą, kiedy zmieniam siebie, kiedy przyjmuję swoich rodziców, moje dzieci mogą przyjąć mnie, patrz, przyjąć moją miłość, która płynie. Zawsze. Wtedy, kiedy krzyczę na nie, wtedy, kiedy się z nimi bawię, wtedy, kiedy jestem tysiąc kilometrów od nich, wtedy, kiedy one są złe, one są szczęśliwe, ta miłość płynie zawsze. Przyjęcie rodziców, akceptacja, ukłonienie się przed ich losem, przed ich doświadczeniami, przed ich historią, przed ich decyzjami zwalnia nas z obowiązku noszenia czegoś za rodziców, robienia czegoś za rodziców. I wtedy z tego kierunku, gdy patrzymy do tyłu na te trudne, traumatyczne doświadczenia, przekierowujemy się do przodu, na kreację i tworzenie naszego życia marzeń. Kiedy przyjmujemy, kiedy uczymy się przyjąć i przyjmujemy, możemy wtedy dać. Kiedy ja przyjmę od moich rodziców, ja mogę przekazać tą miłość moim dzieciom. Ponieważ energia zawsze płynie od starszych pokoleniu do tych młodszych. Zawsze w tą stronę.